Niemcy szykują się do wojny. To już nie są ćwiczenia. Ministerstwo Obrony właśnie ujawniło plan, który zmrozi krew w żyłach każdego Europejczyka. Precyzyjna broń dalekiego zasięgu. Obowiązkowa służba wojskowa. Wojska na granicy z Rosją. Berlin nie ukrywa już swoich zamiarów. Ale czy naprawdę chodzi o obronę przed Moskwą? Spójrzmy na fakty. Johann Wadephul, szef z niemieckiego MSZ, właśnie ogłosił, że Niemcy przejmą odpowiedzialność za bezpieczeństwo. Czyjego bezpieczeństwa i przed kim? To, co się dzieje na linii Berlin-Moskwa, to już nie są zwykłe napięcia dyplomatyczne. To próba generalna przed czymś znacznie poważniejszym. Niemieckie elity wojskowe nie ukrywają już swoich planów. Chcą wysłać wojska na wschód. Bundestag debatuje nad wysłaniem żołnierzy do strefy konfliktu. Ale prawdziwe pytanie brzmi, czy to naprawdę będzie tylko strefa konfliktu? Czy może początek czegoś znacznie większego? Kanclerz Friedrich mówi o odpowiednim czasie. Ale co to znaczy? Kiedy ten czas nadejdzie? I co wtedy się stanie? To, co widzimy, to precyzyjnie zaplanowana sekwencja zdarzeń. Najpierw gwarancje bezpieczeństwa, potem broń dalekiego zasięgu, teraz wojska. A jutro? Oficjalne źródła milczą o najważniejszym. O tym, co się dzieje za kulisami tych decyzji, o prawdziwych motywach, o tym, kto tak naprawdę na tym skorzysta. Jeśli mieszkasz w promieniu 500 kilometrów od wschodniej granicy, to dotyczy także ciebie. To nie jest już odległa polityka. To realne zagrożenie, które może zapukać do twoich drzwi. Napisz w komentarzu, gdzie teraz jesteś, szczególnie jeśli mieszkasz na wschodzie kraju. Musimy wiedzieć, kto jest najbardziej zagrożony. A teraz pokażę wam, jak wszystko się ze sobą łączy i dlaczego powinniśmy się bać nie tego, co widzimy, ale tego, czego nie pokazują nam w oficjalnych mediach. Niemieckie stanowisko wobec bezpieczeństwa w Europie nabiera dramatycznego wymiaru. Berlin wysyła coraz bardziej niepokojące sygnały. Rozważa nie tylko dozbrojenie, ale także przywrócenie obowiązkowej służby wojskowej. To jasny znak, że Europa wkracza w nową erę militaryzacji. Podczas gdy zachodnie stolice debatują nad strategią, Kreml otwarcie kpi z gróźb Donalda Trumpa dotyczących nowych sankcji. Peskow, rzecznik Putina, potwierdza, że Rosja nie ustąpi ani o krok. To pokazuje, jak bardzo zmienił się układ sił. Moskwa już nie boi się amerykańskich gróźb. Tymczasem we Francji obserwujemy prawdziwy polityczny chaos. Trzeci rząd upada w ciągu roku. Bayrou nie zdołał przeprowadzić reform budżetowych, a społeczeństwo wychodzi na ulicę. Druga największa gospodarka strefy euro chwieje się w posadach.
Ale to, co wydarzyło się w Berlinie, jest jeszcze bardziej alarmujące. Masowy blackout dotknął 50 tysięcy gospodarstw domowych. Służby specjalne badają ślady sabotażu. W tym samym czasie rosyjscy oficjele ostrzegają przed zachodnią bronią biologiczną. Czy to przypadek? Polska natomiast pokazuje oznaki siły. Zwycięstwo nad Finlandią 3-1 to więcej niż sport. To manifestacja narodowej jedności w czasach globalnego kryzysu. Prezydent Nawrocki w szatni reprezentacji symbolizuje gotowość państwa do stawiania czoła wyzwaniom. Sankcje? Mimo kolejnego, 18. już pakietu, rosyjska gospodarka nie załamuje się. Nord Stream może być zamknięty, ale czy to wystarczy? Kreml znalazł nowe szlaki handlowe i sojuszników. A teraz uwaga, to co wydarzy się w następnych dniach może całkowicie zmienić globalny układ sił. Zachodnie elity właśnie przygotowują się do kluczowego spotkania w Waszyngtonie. Drodzy widzowie, dziś analizujemy szereg kluczowych wydarzeń na arenie międzynarodowej. Prezydent Karol Nawrocki intensyfikuje działania dyplomatyczne, odbywając serię znaczących wizyt. Po spotkaniu z Donaldem Trumpem w Białym Domu odwiedził kolejno Watykan, Rzym oraz Wilno, gdzie spotkał się z przedstawicielami polskiej diaspory. Szczególnie interesująca była jego wizyta w Finlandii, gdzie prezydent zapoznał się z zaawansowanym systemem obrony cywilnej, podziemnymi obiektami podwójnego zastosowania, które w czasie pokoju służą jako przestrzenie publiczne, a w sytuacji kryzysowej mogą chronić setki obywateli. Tymczasem na linii Moskwa-Waszyngton doszło do wymiany stanowisk. Donald Trump zapowiedział nowe sankcje wobec Rosji i jej partnerów handlowych w sektorze naftowym. Kreml ustami Dmitrija Pieskowa zareagował ze spokojem, podkreślając niezmienność swojego kursu. Według rzecznika Rosja pozostaje otwarta na rozwiązania dyplomatyczne, jednak do tego czasu będzie kontynuować swoje działania w regionie północnego Morza Czarnego. Warto zwrócić uwagę na skuteczność dotychczasowych sankcji. Mimo wprowadzenia tysięcy restrykcji od 2014 roku, gospodarka rosyjska wykazuje znaczącą odporność. Wzrost na poziomie 4,1% w 2023 i 4,3% w 2024 roku mówi sam za siebie. Unia Europejska właśnie wprowadziła 18. pakiet sankcji, rozszerzając listę objętych nimi podmiotów. W najbliższych dniach europejscy przywódcy udadzą się do USA, by omówić możliwości zakończenia konfliktu w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską. Choć intensyfikacja wysiłków dyplomatycznych jest widoczna, eksperci pozostają ostrożni w ocenie szans na przełom.
Co sądzicie o skuteczności sankcji wobec Rosji? Czy gospodarka tego kraju faktycznie jest odporna na zachodnie restrykcje? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Zachodnie państwa kontynuują politykę ekonomicznego nacisku na Moskwę. Najnowszy pakiet sankcji uderza w 105 statków z tzw. floty cieni oraz ich właścicieli. To precyzyjne uderzenie w system, który Rosja zbudowała, by omijać dotychczasowe ograniczenia. Szczególnie dotkliwe są nowe regulacje dotyczące eksportu ropy. Surowiec sprzedawany do krajów trzecich nie może przekraczać ceny o 15% niższej od średniej rynkowej z ostatniego kwartału. To kolejny cios w główne źródło finansowania działań wojennych Kremla. Bruksela nie poprzestaje na tym. Wspólnie z Waszyngtonem pracuje już nad 19. pakietem sankcji. Jak podkreśla rzeczniczka Komisji Europejskiej Paula Pinho, kluczowa jest koordynacja działań z partnerami międzynarodowymi. Sukces limitów cenowych na rosyjską ropę, wprowadzonych wspólnie z G7, pokazuje skuteczność takiego podejścia. Zachód uderza też w technologiczne możliwości Moskwy. Nowe ograniczenia dotyczą komponentów do produkcji dronów bojowych. Na liście znalazła się również największa rafineria Rosnieftu w Indiach. To pokazuje, że sankcje wykraczają poza tradycyjne cele gospodarcze. Szczególnie symboliczne jest objęcie restrykcjami osób odpowiedzialnych za indoktrynację dzieci z kraju oznaczonego kodem 404. To jasny sygnał, że Zachód dostrzega różne wymiary konfliktu, nie tylko militarny i ekonomiczny, ale także ideologiczny. Kreml pozostaje jednak nieugięty. Mimo rosnących kosztów gospodarczych, Moskwa nie wykazuje gotowości do rzeczywistych rozmów pokojowych. Zachód liczy, że konsekwentne zwiększanie presji ekonomicznej w końcu zmusi Putina do negocjacji. Sankcje stają się coraz bardziej precyzyjne i wielowymiarowe. Czy ta strategia przyniesie oczekiwane rezultaty? Co sądzisz o skuteczności sankcji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W Unii Europejskiej szykują się poważne zmiany w gospodarce odpadami. Polska przygotowuje się do wprowadzenia przełomowych regulacji, które mogą zmienić zasady gry dla producentów i konsumentów. Nowa ustawa to nie jest zwykła korekta przepisów. To fundamentalna zmiana w podejściu do problemu śmieci. Główna idea jest prosta. Kto produkuje opakowania, ten płaci za ich utylizację. To rewolucyjne podejście ma odciążyć portfele zwykłych obywateli. Producenci będą musieli wreszcie wziąć odpowiedzialność za to, co wprowadzają na rynek. Nie będą już mogli przerzucać kosztów na mieszkańców.
System będzie wprowadzany stopniowo. Od 2026 roku gminy zaczną otrzymywać pierwsze środki od producentów. W 2028 roku mechanizm ma działać już pełną parą. To rozsądne podejście. Daje wszystkim czas na dostosowanie się do nowych warunków. Tymczasem na zachodzie Europy obserwujemy poważny kryzys polityczny. Francja, drugi największy kraj Unii, znowu jest w chaosie. Trzeci rząd w ciągu roku właśnie upadł. Premier Bayrou podał się do dymisji po tym, jak nie uzyskał wotum zaufania. To pokazuje, jak krucha jest stabilność nawet w największych państwach europejskich. Na wschodzie kontynentu sytuacja jest jeszcze bardziej napięta. Region niestabilności przy granicy z Rosją nadal pozostaje punktem zapalnym. Niemcy rozważają zwiększenie swojego zaangażowania militarnego w tym obszarze, co może doprowadzić do dalszej eskalacji napięć. Wszystkie te wydarzenia pokazują, że Europa znajduje się w punkcie zwrotnym. Od gospodarki odpadami po geopolitykę. Wszędzie widać znaki nadchodzących zmian. Pytanie brzmi, czy jesteśmy na nie gotowi? Co sądzicie o tych zmianach? Czy nowy system gospodarki odpadami rzeczywiście odciąży nasze portfele? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Francuska scena polityczna przeżywa wstrząsy, które mogą wpłynąć na całą Europę. Minister obrony Sebastian Lecornu, weteran 8 lat w kolejnych gabinetach, pozostaje jedyną stabilną postacią w tym chaosie. Tymczasem kolejny premier, Bayrou, upada, stając się trzecią ofiarą politycznego trzęsienia ziemi od ubiegłorocznych wyborów. Co doprowadziło do tej sytuacji? Próba drastycznych reform budżetowych, które miały przynieść gigantyczne oszczędności 44 miliardów euro. Do tego pomysł likwidacji dwóch świąt państwowych wzburzył Francuzów do czerwoności. Ruch Zablokujmy Wszystko zapowiada na 10 września totalny paraliż kraju. Kryzys francuskiej polityki to nie tylko wewnętrzny problem tego kraju. To bomba z opóźnionym zapłonem dla całej strefy euro. Gdy druga największa gospodarka wspólnoty się chwieje, drży cała Europa. Tymczasem w Berlinie doszło do wydarzenia, które może zwiastować nowy rozdział w destabilizacji Europy. We wtorek nad ranem miasto pogrążyło się w ciemnościach. Dziesiątki tysięcy domów i firm zostało odciętych od prądu, ogrzewania i internetu. Przyczyną nie była awaria, to celowy atak na infrastrukturę energetyczną. Podpalenie dwóch strategicznych słupów energetycznych w dzielnicy Treptow-Köpenick nosi wszelkie znamiona aktu politycznego terroryzmu. Sprawa jest na tyle poważna, że zajmuje się nią elitarna jednostka Staatsschutz, specjalizująca się w przestępstwach politycznych.
Te wydarzenia pokazują, jak krucha jest stabilność Europy. Od wewnętrznych problemów politycznych po fizyczne ataki na infrastrukturę krytyczną, kontynent stoi przed poważnymi wyzwaniami, podczas gdy na wschodzie trwa konflikt z Federacją Rosyjską o wpływy w kraju położonym nad Morzem Czarnym. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W Berlinie doszło do poważnego ataku na infrastrukturę energetyczną, który sparaliżował znaczną część miasta. Sabotaż na niespotykaną dotąd skalę pokazuje, jak wrażliwe są systemy miejskie na celowe działania grup ekstremistycznych. Sprawcy podpalili kluczowe elementy sieci wysokiego napięcia, używając środków przyspieszających spalanie. Skutki były dramatyczne. 50 tysięcy gospodarstw domowych, tysiące firm oraz kluczowe obiekty infrastruktury krytycznej zostały odcięte od prądu. Policja musiała ręcznie kierować ruchem z powodu wyłączonych sygnalizacji świetlnych. Co najbardziej niepokojące, bez zasilania pozostały także komisariaty policji, remizy strażackie i stacje łączności służb ratunkowych. Równolegle do tych wydarzeń na wschodzie narasta paranoja. Dmitrij Miedwiediew, wiceprzewodniczący Rosyjskiej Rady Bezpieczeństwa, ostrzega przed rzekomą wojną biologiczną ze strony Zachodu. Według niego obce gatunki roślin i zwierząt są celowo wprowadzane na terytorium Rosji jako broń biologiczna. Te dwa wydarzenia, atak na infrastrukturę w Berlinie i rosnąca paranoja Kremla, pokazują, jak niestabilna staje się sytuacja w Europie. Z jednej strony mamy realne zagrożenia dla bezpieczeństwa obywateli, z drugiej narastającą spiralę nieufności i oskarżeń. Eksperci wskazują, że może to być początek nowej fazy konfliktu, w której główną rolę odgrywać będą działania hybrydowe. Od ataków na infrastrukturę krytyczną po wojnę informacyjną. Szczególnie niepokojące jest to w kontekście sytuacji w regionie północnego wybrzeża Morza Czarnego, gdzie napięcia militarne nie słabną. Co myślicie o tych wydarzeniach? Czy ataki na infrastrukturę krytyczną staną się nową normą w Europie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzisiaj zajmiemy się kilkoma istotnymi wydarzeniami na arenie międzynarodowej, które mogą mieć daleko idące konsekwencje. Dmitrij Miedwiediew wystąpił z poważnymi oskarżeniami wobec Finlandii, twierdząc, że kraj ten, podżegany przez Unię Europejską, rozważa zajęcie części terytorium Rosji. Według byłego prezydenta te agresywne zamiary mają swoje korzenie jeszcze w czasach II wojny światowej. Miedwiediew ostro skrytykował administrację Aleksandra Stubba, nazywając jej działania rusofobicznymi i ostrzegł przed poważnymi konsekwencjami takich planów.
Tymczasem w Tiencinie odbył się jubileuszowy 25. szczyt Szanghajskiej Organizacji Współpracy, który przyniósł kilka interesujących momentów. Aleksandr Łukaszenka zaskoczył wszystkich nietypową dyplomacją podarunkową, rozdając światowym liderom worki ziemniaków i butelki oleju rzepakowego. Ten gest, choć może wydawać się osobliwy, podkreślił dumę Białorusi z własnej produkcji rolnej. Szczyt był największym w historii organizacji, która jest promowana przez Pekin i Moskwę jako alternatywa dla NATO. Xi Jinping w przemówieniu otwierającym podkreślił, że świat znajduje się w okresie wielkiej turbulencji i transformacji. Przyjęto deklarację wzywającą do utworzenia sprawiedliwszego wielobiegunowego porządku światowego oraz reformy ONZ. Co znamienne, w deklaracji końcowej całkowicie pominięto temat konfliktu w kraju oznaczonym jako 434, mimo że odniesiono się do innych światowych napięć. To wyraźny sygnał, że państwa Wschodu próbują budować własną narrację geopolityczną, niezależną od zachodniego punktu widzenia. Co myślicie o tych wydarzeniach? Czy prezenty Łukaszenki to tylko zabawny incydent, czy może przemyślana strategia dyplomatyczna? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.